Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy grali w liczba Blox, czyli podróba... O Boże, podróba CS-a.
Grenade.
No nie, zabił. Ogólnie zostawcie łapkę, suba, lajka. Co? Nie wiem, co ja powiedziałem. Dobra, wracając. Zostawcie na pewno komentarz, w co mam zagrać, bo to będzie też fajne.
Going silent.
Jakbym dostał pierwszy komentarz, w co mam zagrać, to bym się tak ucieszył. Wystarczy komentarz. Pff. Słaby jestem. Ogólnie jak umiecie grać, to grać umiecie, ale w to grać co ja, to weźcie napiszcie, nauczcie mnie. Czy ja miałem nie wiem. O, spasi się to chapa. Ale ten niebieski rozwala. Jakby co to? Jak ten.
Grenade.
Coś mam powiedzieć. A jak czegoś nie powiedziałem, to mówcie. Znaczy piszcie na czacie. Tak tutaj. Bo dzisiaj jakoś spać mi się chce i zbytnio nagrywam to przymusowo. Sam się zmuszam do tego. Ale co, trzeba nagrać. Ja się problem z tym, że nie nagrałem wczoraj.
Bo przepraszam was za to, ale nie miałem czasu, miałem dużo nauki. A możemy nagrywać już. Postaram się codziennie wrzucać filmiki.
Agent at your service.
To już rzadkość mnie.
Grenade.
Znaczy w sumie na pewno częściej stawiam filmiki niż mój kolega, co mi stawiał takie filmiki. Ja wam ogólnie wpiszcie, no dobra, cicho. Wpiszcie Szatex i wam wyskoczy na YouTubie jego profil, taka uśmiechnięta buźka. No i zaobserwujcie go. On też dowolne filmiki stawia. I bardzo śmieszne, bardzo. I bardzo długo montuje. On raz montował jeden filmik, gdzie na przykład było 15 minut i montował to od 15 do 22. Ale patrzcie, zostawcie mu suba, bo ja tak nie montuję. Ja nie jestem jak on. Tracę pół życia montowanie.
Grenade.
Co? Co ja zrobię?
Need backup.
Jak mi się znowu nagrywanie wyłączy jak wcześniej. Już to montuję drugi raz, już mi się nie chce trzeci raz montować tego.
Engage the enemy.
Lepiej się spać ten. No bo już nawet kupić broni, no. Dobra, bez broni lecę. O, tam się strzelali. Dobra. Graliśmy. O, snajpa! Wziąłem ją? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że nie. Pyk, jak obrońca. Podoba się? Też tak myślę.
O, zabiłem kogoś. Dobra, zabił. Zauważyłem, że mam dużego loła. Myślałem, że on zginął zaraz. Się przestraszyłem.
Grenade. Grenade.
Zabiłem. O, to nasz. Z przyzwyczajenia już do naszego strzelam. Pomimo, że się runda skończy.
Engage the enemy.
Ogólnie ta runda się skończy, bo do 8 gramy. Nie mogę kupić broni. To ja kończę. Jak będziecie chcieli więcej tego CS-a, to piszcie. To ja będę nagrywał. Jeszcze parę, ale to już jutro. Lub dzisiaj. Zobaczę. Nie no, dzisiaj nie, bo tak jestem oburzony. Mi się nie chce. Czy oburzony? Co ja mówię? Śpiący. No nawet nie wiem, co ja mówię.
Move out.
Słyszycie moją myszkę? Klikam to.
Grenade. Grenade. Fire in the hole.
O Boże. Leży. O Boże, bomba jest.
Defusing.
Na B. Jak robię. O, dobra. Chciałem powiedzieć, że jak robię, ale jeszcze jeden gościu został. Dobra, no to co? Pokrzep. Widzowie, chyba wszystko na tyle. Wygraliśmy rundę. To widzowie co? Zostawcie komentarz, łapkę, obsa. No i spadam chyba <laughs> spać. Bo mi się tak spać chce. Co?
Stay low.
Mogę powiedzieć siema, siema, no i siema. Bajo!